Dzień dobry, nazywam się Rafał Kleniewski, jestem specjalistą do spraw produkcji roślinnej. Znajdujemy się w gospodarstwie Kombinat Rolny Kietrz, gdzie pracuję. Za nami mamy maszynę Combine CLAAS Lexion 8900 z systemem CEMOS Automatic. Pracujemy w gospodarstwie na areale około 11,5 tysiąca hektarów od roku i w tym roku również. Głównie to jest areał 8,5 tysiąca hektarów. Uprawiamy pszenicę na areale około 3,5 tysiąca hektarów, rzepak na areale około 700 hektarów, kukurydzę, areał około 2000 hektarów, trwałe użytki zielone oraz soja i życice wielokwiatowe. W zeszłym roku na areale około 3,5 tysiąca hektarów zbóż ozimych zebraliśmy plony w okolicy 10 ton z hektara. W przeciągu ostatnich 10 lat, gdzie jestem pracownikiem Kombinatu Rolnego Kietrz, w głównej mierze przy zbiorze zbóż były to kombajny od usługodawców. W przeciągu ostatnich 4 lat skupiamy się głównie na maszynach naszego parku maszyn, Kombinatu Rolnego Kietrz, a pozwala to nam przy szybszym i odpowiednim zbiorze dojrzałych roślin pszenicy. Zbiór w kombinacie pszenicy ozimej trwa około 2 tygodni, 10 do 14 dni. Szybkość zbioru pszenicy jest dla nas bardzo ważnym atutem, ponieważ chcemy zbierać pszenicę w odpowiednich parametrach jakościowych. Zależy nam tutaj na pszenicy konsumpcyjnej. Zmieniające się warunki atmosferyczne na naszym terenie w Bramie Morawskiej zmuszają nas do szybkiego zbioru pszenic. Pierwsze zakupy kombajnów CEMOS, z CEMOS-em, CEMOS Automatic to był rok 2021, jakieś 4 lata temu. Był to zakup dwóch pierwszych kombajnów z nowoczesną technologią, którą przetestowaliśmy na własnych polach i na własnej skórze. Technologia w 100% się sprawdziła, przyspieszyła zbiór pszenicy, poprawiła jakość zbieranego omłotu. Postanowiono więc decyzją zarządu o zakupie kolejnych dwóch dużych kombajnów rotorowych Oraz dwóch mniejszych kombajnów klawiszowych z technologią CEMOS Automatic. Korzystając z nowoczesnej technologii CEMOS Automatic, w gospodarstwie głównie zwracamy uwagę na kontrolę strat, dlatego też kombajn przy pomocy Cruise Pilot jest ustawiany w strategii przepustowość plus kontrola strat. Kontrola strat w naszym gospodarstwie jest szacowana na około 1%. Tutaj chciałbym podkreślić, że przy plonie 10 ton z hektara to około 100 kg pozostawionego ziarna już na etapie zbiorów. W praktyce szacowanie strat kombajnów wygląda na podstawianiu tac LMS Pfeiffer. Polega to na wrzuceniu tacy pod kombajn. Taca zostaje wrzucana w tym miejscu przeze mnie na polu. Maszyna musi pracować, musi być w łanie, jest w trakcie obciążenia silnika. Wrzucamy tacę pod kombajn, pomiędzy koła. Kombajn przejeżdża nad tacą i mamy tutaj rozrzutnik promieniowy, który rozrzuca nam na boki i taca nie zbiera tych ziarniaków czy połamanych przez rozrzutnik ziaren. Rzucamy tacę, jeżeli chcemy z rozrzutnika promieniowego uzyskać, jakie mamy straty, to rzucamy tacę obok kombajnu. Jeżeli chcemy uzyskać straty z rotorów, to wtedy właśnie ta taca nam musi być ustawiona na środku. I przeliczamy w tym momencie ilość ziarniaków, może nie ilość, a wagę ziarniaków w stacy. Przeliczamy na hektar. Oczywiście tutaj jest najważniejsze to, żeby uzyskać jak najmniejszą liczbę ziarniaków spadających z rotorów. W naszych najnowszych kombajnach jest możliwość wprowadzenia do komputera pokładowego maszyny ilości, znaczy wagi ziarniaków, które uzyskaliśmy z pomiaru stacki. I w tym momencie po wprowadzeniu automatycznie kombajn dostosuje ustawienie czujników do strat. Jednym z głównych przyczyn wyboru marki CLAAS jest oczywiście, i nie tylko marki CLAAS, ale w całym gospodarstwie jest oczywiście serwis. Serwis firmy Świerkot spełnia nasze oczekiwania.
Nazywam się Bartosz Tołpa, jestem operatorem maszyn rolniczych w kombinacie rolnym w Kietrzu. Pracuję od około 10 lat. Pracuję na kombajnach zbożowych, sieczkarniach polowych, opryskiwaczach. Na kombajnie serii Lexion 8900, który jest za mną, pracuję od około 2 lat. Na starszych seriach jeździłem serią 770 Lexionem, pracowałem 2 sezony. No, w Lexionie 770 starszej generacji no, zmiana parametrów odbywała się tak moim zdaniem 3 razy dziennie, a CEMOS Automatic reguluje pracą kombajnu, można powiedzieć, bez przerwy. Odciąża to operatora w znacznym stopniu. Przy tym systemie CEMOS Automatic mogę skupić się na pracy headeru, czy podczas rozładunku jestem bardziej skupiony na tych elementach. Z kombajnem Lexion 8900 pracuję z headerem Convio Flex 1380. Jest to header taśmowy z belką kosy, która dopasowuje się do podłoża. Zaletą headeru Convio jest to, że materiał, który jest ścięty, wchodzi do kombajnu kłosami w kierunku omłotu. Wpływa to pozytywnie na wydajność kombajnu. Kombajn Lexion 8900 wyposażony jest w system Auto Crop Flow, który zapobiega zatorom kombajnu. Operator nie obawia się zapchania kombajnu, co spowodowałoby dłuższy przestój maszyny.